Witamy Państwa. Poniedziałek, godzina siedemnasta trzydzieści. Żałobniczka koroniata dzisiaj doszła na białym ogonku. Zajechana trochę, ale już się najadła, napiła. Będzie dobrze. Co najbardziej mnie cieszy, panowie, są wszystkie widyny. Jest wszystkie widyny dzisiaj. Doszły znowu dwa widyny, doszła. Doszedł tu od pary samczyk. Od tej samiczki. Biedaczysko jeden. I doszła tu od tego samczyka samiczka tutaj ta. Doszła samiczka. No tych widynów już na białych ogonach nie przepuszczam. Od soboty, to jest dzisiaj poniedziałek, dwa dni. Najpierw przyszły dwa, później wczoraj jeszcze dwa. I dzisiaj doszły dwa, poniedziałek, po tych dwóch mroźnych nocach. Naprawdę szacunek dla tych gołębi, panowie. No, żałobniczka koroniata już się cieszy w swoim duku ze swoim samcem. Także dzisiaj doszły trzy sztuki. Brakuje nam tutaj od żółtego Budapeszta. Od tego Budapeszta brakuje nam samiczki żółtego. Tego żółtego brakuje nam samiczki. Jest brak jeszcze jednej Budapesztki i łyska. Jest brak trzech sztuk, panowie. Jest brak trzech sztuk. Było puszczone sześćdziesiąt osiem sztuk, jest sześćdziesiąt pięć sztuk. Także nie ma dwóch, dwóch Budapesztek i nie ma tranzulskiej, ale tranzulska była Janka, ona tutaj wtedy została po ostatnim locie. Miałem zabrać, nie zabrał i to ona tak tu się siedziała, przepuściłem ją i, i wróciła do Janka. Także w sumie moich brak dwóch Budapesztów. Także jestem zadowolony bardzo. Jak mówiłem, nie będę już przepuszczał Nie będę już przepuszczał tych widynków na czarnych ogonkach. Mam dwie parki i dwa młode. Młode takie wychodzą jaśniejsze. Gdzie one są? O, tutaj siedzą dwa tam. Tam siedzi jeden i tutaj taki. O, i tutaj samiczka jedna. I tu będzie chyba też samiczka. To będę musiał kupić dwa samczyki. Tak jak będziemy jechać na Szlagówek albo gdzie. To wtedy się dokupi. Te, te ptaszki, tutaj reszta będą leciały. Będą leciały dalej. Oprócz o perłowych koroniatych, tych, tych nie przepuszczam. Przepuszczałem je raz tam na działce do haka. To jeden tam przymoczył u mnie na działce, to jednak one się nie nadają do przepuszczania, te perłowe mi się zdaje, koroniate masłowe.
Także te perłowe przepuszczane nie będą. I nie będzie przepuszczanych nie będzie przepuszczanych widynek, widynek tych, tych sześć, tych dwie pary i te dwa młode. I zastanowię się jeszcze, czy przepuszczać te Budapeszty, bo też, znaczy Budapeszty Czaposza, bo też mi na nich zależy. Jest para. Tu jest jeden młody po nich i dwa na działce są. Na działce dzisiaj bardzo mocno bił jastrząb. Raz gołębie odeszły, później siadła bateria, przyszedł jeszcze raz, atakował około dziesięć sztuk śpi na wieżowcu. Nie, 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 nie siadły wystarczone, porozganiam. Mi się zdaje, że gdzieś tam albo siadły na wieżowcu, albo gdzieś, że, że rano zaczną się schodzić. Także panowie, po locie sobotnim było na początku strasznie, a teraz jakoś to wszystko się miarkowało. Jutro prawdopodobnie odwilż, zaczniemy tutaj sprzątać, może coś zacznie puszczać w duczkach już w końcu. To wszystko wyskrobiemy, posypiemy miętą, żeby miały czyściutko. Jestem z gołąbków bardzo zadowolony. Pojutrze planuję lot już troszeczkę z dalszej odległości. Tu były puszczone na kilometr, teraz je przepuścimy też z kilometr chociaż dalej, z półtora, bo później będę chciał przed Sylwestrem albo po Sylwestrze puścić się z targu. W Elblągu będzie filmik nagrany, będą puszczone na pewno, czy prędzej, czy później. Te pięćdziesiąt parę sztuk poleci oprócz widynów, bo jeszcze teraz sześćdziesiąt pięć. To bez widynów będą leciały. Jeszcze zastanawiam się nad czapuszami czarnymi, czy je puszczę. Na razie przychodzą ładnie, ale tam na rynek to już jest drugi koniec Elbląga, nie chciałbym ich stracić, także Budapeszty jasne, dwie pary na białych ogonach, trzy koroniate, jedna samica yy, zwykła jasna jest tym koroniatym jednym w parze, to później to będę musiał zmienić, bo tu jest koroniatych para, a tutaj tu jest samczyk od tej koroniatej, tu jest koroniata, mam po nich młode tam po tych dwóch parach na tym, na działce też na tych białych ogonach, tak będę, dlatego musiałem jechać na Soliwek, bo tam muszę do tych jasnych też pokopywać na tych białych ogonach do par, ale to zobaczymy, teraz na razie biję jastrząb, zobaczymy co pozostaje. Tam skończyłem na działce ten przedział, to teraz tam właśnie będę chyba o, y, puszczał te, jak będzie tak jastrząb co, co, codziennie mi walił, to czaposze tamte z działki też, y, te widynki na białych ogonach, bo ich tutaj u nas nie ma, tak w Elblągu mało jest, nie ma do kupicia ani do partego, to je, to je przymknę na razie tam obok, żeby nie wyłapał ich jastrząb. Jak jastrząb trochę się uspokoi, to wtedy będę ganiał. Także tyle co dzisiaj tego, także jestem zadowolony. Dzisiaj doszły ostatnie dwa widynki.
Także panowie, czekamy na następny lot w środę. Jutro jest wtorek, jadę z ojcem, może bym przepuścił jutro, bo już mamy być odwieźć, ale jutro jadę do Olsztyna, bo tata jest chory, muszę z nim tam jechać na trzy godziny do Olsztyna na jakieś tam badanie. Bo coś tam mu na płucach wykryli. Także w środę, wtedy już będę w domu. Będzie pogoda dobra, nie będzie padać deszcz, to przepuszczamy. Najprawdopodobniej będę puszczał z fabrycznej od Wieśka tam w środę te gołąbki i zobaczymy. Teraz powinno być wszystko w porządku, no chyba żeby znowu nie walnął jastrząb, jak znowu walnie jastrząb, to znowu będzie tego, ale idzie odwilż, to może jastrząb już nie będzie bił. Także panowie, szykujcie się na środę, jak będzie dobra pogoda, to puszczamy w, w środę się znowu te gołąbki. Dały w śnieg radę, to i teraz jak będzie odwilż, to tym bardziej muszą dać radę. <coughs> Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do usłyszenia.